Hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. Nie jest wcale rano, ale zmywam makijaż, gdyż nagrałam dla Was film pod tytułem Jak wyglądał mój makijaż w liceum i staram się go odwzorować jak najlepiej, ale jak się domyślacie, to nie były najbardziej udane <laughs> makijaże, więc go teraz zmywam. Najpierw zmyłam e, tym płynem micelarnym. Teraz używam tej ściereczki i pytacie mnie o nią, czy jej używam. Tak, używam, a to jest najlepsza rekomendacja, że jednak mi się sprawdza. Jestem z niej bardzo zadowolona. Myślałam, że to będzie taki gadżet, który po prostu będzie leżał w kącie i nie będzie to nic przydatnego. Bardziej ją kupiłam pod po prostu kątem nagrania testu, ale powiem Wam, że bardzo dobrze ona zmywa makijaż, nawet jeżeli się nie użyje płynu micelarnego, a do tego ona ma takie właściwości, że tak jakby ona delikatnie um, zdziera ten martwy naskórek, ale bardzo delikatnie, bo to jest mimo wszystko taki miły ręczniczek. I potem ta skóra jest naprawdę taka przyjemna, nie ma żadnych jakichś zatkanych porów i bardzo przyjemnie mi się jej używa. Tak, także no ja Wam polecam. Ja ją piorę normalnie w pralce z ręczniczkami do twarzy i jest ok. Więc tak, jest już chyba czternasta, także nie jest jakoś super wcześnie, ale od rana a, ja nagrywałam film, Tomek jeszcze robił zdjęcia na gałgana. Mamy nowe modele czapek, koszulki, także pracowity poranek. I ach, no i wczoraj jak wracaliśmy, pokazywałam wam we vlogu, spadł śnieg. I Sushi ranek wyszła na spacer, to była zachwycona. <laughs> Zawsze się cieszy, jak widzi śnieg. I wieczorem wychodzimy na... O, znaczy chłopaki będą oglądać mecz. Generalnie idziemy na po prostu imprezę połączoną z oglądaniem meczu. Więc nie myłam rano włosów. A zresztą teraz jeszcze mam e, zamiar trochę posprzątać, zrobić pranie, takie rzeczy. Więc nie będę nakładać żadnej pielęgnacji, tylko zrobię sobie maskę. Gdzie jest moja Ulubiona maseczka. O, schowała się. I nałożę sobie tą maskę z Eisenberga. Ostatnio rzadko jej używam, więc nałożę ją sobie. O, ona jest taka fajna i nawilżająca, i liftingująca, ale też fajnie wyrównuje koloryt skóry. Bo po prostu teraz przy kaloryferach, przy ogrzewaniu i przy wszystkich zmianach temperatury moja skóra, jak widzicie, jest taka zaczerwieniona, więc przyda jej się troszeczkę o, takiego, takiej pielęgnacji. Zresztą zazwyczaj jak mam taki dzień, że wychodzę dopiero wieczorem, to staram się albo nałożyć jakiś taki bogaty krem, albo maskę, żeby ta skóra sobie fajnie odpoczęła i wchłonęła wszystko dobrze. O, dobra. Dobra, słuchajcie, miałam pocztę od wczoraj, ale nie miałam czasu otworzyć. I tak, pierwsza rzecz to zobaczcie, jaka jest piękna kartka od Oli. <laughs> Lew i słoń. I dostałam list i dostałam yy, magnes. Także dziękujemy <laughs> bardzo. Piękne. Dostałam, słuchajcie, tutaj jakieś kosmetyki. To jest, i to była jedna przesyłka. I to jest taka marka i takie maseczki. To jest odżywcza pielęgnacja, maska peel off. Aha, bo to jest... Wszystkie są peel off. I źródło młodości. Nie wiem, zobaczymy. Tu dostałam, nie ma żadnego listu ani niczego. I taka marka. I tu jest płyn micelarny, pianka i żel. Ale nigdy nie słyszałam o tej firmie. O tej firmie, przepraszam, nie wiem co to jest. <coughs> Nie wiem co to jest i... No ale zobaczymy. <laughs> I jeszcze dostaliśmy voucher na <laughs> kręgle Słoń i lew. Dziękujemy bardzo, bardzo mnie to rozbawiło. Na pewno przyjdziemy. Dzisiaj znowu robię makaron ze szpinakiem w sosie gorgonzola serowym. Ostatnio, już nie wiem, który raz to robię, ale tak średnio raz w tygodniu jemy taki makaron. Dzisiaj również, proszę bardzo, pięknie. To jest zawsze ciekawe, że się wysypuje taką kupę tego szpinaku, całą torbę, a potem tak mało zostaje na patelni.
Lwowy makaron i słoniowy makaron. Ale kupa tego makaronu mi wyszła. Hej, hej, to znowu ja. Jedziemy na mecz, to znaczy Lew już ogląda mecz w domu, bo ja się za długo szykowałam, podobno.
No, niepodobno, no jest siedemnasta minut.
No ale ile miałam? Pół godziny na umycie włosów i umalowanie się i ubranie, no też bez przesady, że to jest długo.
No to trzeba było sobie dać więcej.
No, jasne.
Przecież to nie ja ci wyznaczyłem czas godzinę na te rzeczy.
Ale słoń najpierw sprzątał, potem gotował obiad, potem montował film.
Ja też miałem dużo rzeczy do zrobienia i też jestem gotowy w godziny.
No ale ty się nie malujesz i nie układasz włosów. No pwa.
Trzeba sobie tak zaplanować czas, żeby zdążyć.
To może się ostrzygę tak jak ty, będę miała taką samą fryzurę i tak mogę, no.
Możesz, możesz.
Jasne, jak mówisz, że chcę trochę obciąć włosy, to mówisz, że nie mogę. Dobrze.
W każdym bądź razie jest dwudziesta minuta. Mieliśmy być dokładnie pięćdziesiąt minut temu.
Nikogo to nie interesuje, Lew.
Oczywiście, poza lwem.
Poza lwem. Słuchajcie, znowu założyłam tą sukienkę z Topshopu. Yy, I po pierwsze tak, słuchajcie, jak miałam ją ostatnio na imprezie, to wzbudzała ogromne <laughs> zainteresowanie u mężczyzn. I zawsze myślałam, że wiecie, jakieś dekolty, obcisłe rzeczy i tak dalej.
Dlaczego wzbudzała zainteresowanie?
No bo mówiłam ci, że chyba z pięć czy sześciu kolegów podchodziło i z czego to jest? Pokaż i w ogóle... Nie pamiętasz? Opowiadam ci.
Nic mi nie mówiłaś.
Mówiłam ci, ty nic nie pamiętasz. I słuchajcie, wszyscy, wszyscy...
Którzy koledzy?
Później ci powiem. I wzbudzała jakieś takie mega, mega zaciekawienie, yy, naprawdę.
Muszę się tym zainteresować.
I tyle dostałam komplementów na temat tej yy, sukienki. Opowiadałam ci to, bo zaraz ci przypomnę. No ale dobra, także jakoś, nie wiem, mega wzbudza yy, męskie <laughs> zainteresowanie, z czego ona jest. Ale wam mówiłam, yy, ona jest z Topshopu. Ona jest takiego dziwnego, naprawdę grubego materiału i to jest ala taka, nie wiem, frota, coś takiego dziwnego. Jest mega ciężka, jak się bierze do ręki, tak jakbyście wzięły, nie wiem, taką mega ciężką skórzaną kurtkę, porównywalny jest ciężar. Ale co jest hitem, to to, że jak ją uprałam, to chyba cztery albo pięć dni ona mi schła. Przez trzy dni wisiała nad wanną, po prostu woda się z niej lała. To nie było tak, że ona była wilgotna, tylko po prostu, no nie chciałam jej, wiecie, też tak deformować, wykręcać, bo ona tutaj ma taką tą spódnicę, żeby, wiecie, to się jakoś nie zniszczyło. No więc schła mi bardzo długo, no ale tak poza tym to jest bardzo fajne, tylko też jest bardzo ciepła, więc jeżeli chcecie ją kupić i, nie wiem, planujecie iść na jakąś imprezę do klubu, gdzie jest gorąco, to też nie polecam. I chcecie w niej tańczyć, to nie polecam, bo, bo umrzecie w niej, bo to jest taka kolczuga gruba. No do tego mam kryjące rajstopy, te moje botki z Zary, z których właśnie dzisiaj zobaczyłam, że już zdarłam fleki. I małą torebeczkę. Dzisiaj, słuchajcie, wyciągnęłam perfumy Coco Mademoiselle. Stwierdziłam, że dzisiaj inny zapach. A zresztą mam ich już tutaj mało, więc mogłabym je zużyć, tym bardziej, że już je naprawdę mam długo strasznie. I To, co mam na ustach. Makijaż mam taki jak zawsze, tą paletę z, um, ze Smashboxa. A pomadka to jest to Audition Be Legendary. Tak wygląda. Ostatnio bardzo ją lubię. No i to tyle, jeżeli chodzi o to, co mam dzisiaj na sobie. Mam nadzieję, że jakoś nie napada dużo więcej śniegu i nie będę wracać w tych botkach w nocy, nie wiem, po kostki w śniegu, ale się nie zapowiada, bo chyba nie pada już.
Nie, nie pada.
No właśnie.
Przynajmniej nie padało pół godziny temu, jak byłem z sushi, myśląc, że już wychodzimy.
Tak, jak siedziałam, wiesz, z mokrymi włosami.
Przepraszam, czterdzieści minut temu.
Siedziałam z mokrymi włosami i myślałeś, że wychodzimy zaraz. Lew to takim, wiecie, ściemniaczem jest, że nie wiem. Dobra, słuchajcie, my uciekamy. Dzięki za dzisiejszego vloga. Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło.